Dzisiaj jest trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Yy, jeszcze raz właśnie sprawdzałam teraz obrady Sejmu. Yy, byli też yy, osoby, nie tylko posłowie, ale yy, w sprawie schronisk wiecie, że zapraszają też, oni określają goście, yy, zapraszają też osoby, inne osoby, nie tylko posłów, ok, do Sejmu, yy, yy, walczące w obronie praw zwierząt. Ja tak szybko sprawdziłam i tak, Doda, oczywiście wszyscy Doda, Doda, bo Doda, co Doda powie. Sprawdziłam Dodę i załamałam ręce. Nawet tego nie będę komentować, załamałam ręce na temat Dody. Od razu wszystkim Polakom i wszystkim mówię, jeżeli macie prawo Boże w sercu, to nie możecie być za czymś takim jak kastracja, ok? Także nie bez powodu dostała oklaski, dostała oklaski, diabeł dał jej oklaski i źli, bo ona mocno nawołuje do kastracji. My, którzy mamy prawo Boże w sercach, absolutnie jesteśmy przeciwko kastracji. Absolutnie musimy stać przeciwko takim rzeczom jak kastracja, ok? Zostawmy to tak, jak Bóg stworzył i brońmy prawa Bożego. Także ja już nie wiedziałam. Do Doda o kastracjach. Także Doda na temat kastracji, Doda na temat kastracji, morda w kubeł, morda w kubeł. Nie życzę sobie, żebyś y, nawoływała naród polski do kastracji. A dlaczego? Jeżeli nie widzisz problemu, jeżeli nie rozumiesz sprawy, no to jest gorzej niż źle, ok? Czyli yy, nawołuję, Doda nie chce nigdy więcej słyszeć na temat kastracji. Na temat kastracji morda w kubeł. Nie będziemy rozgłaszać yy, takiego bezprawia. Nie będziemy promować prawa diabelskiego typu kastrację. Ma być tak, jak Bóg stworzył. Jeżeli ty nawet nie wiesz dlaczego, no to mamy poważny hello problem. Jeżeli ty masz zamiar iść do Sejmu, bo cię zaprosili, bo cię zaprosili, okej, byłaś tam gościem, powiedzieli, że byłaś gościem. Dzisiaj na pewno byłaś gościem. Bo ja nie pozwolę, żebyś ty mówiła, że reprezentujesz Królestwo Boże i promowała prawo diabelskie typu kastracja. Byłaś tam dzisiaj gościem. Na temat kastracji nie chcę słyszeć ani słowa. Morda w kubeł, bo to jest prawo diabelskie. Ma być tak, jak Bóg stworzył. Ma być tak, jak Bóg stworzył. Jesteśmy przeciwko aborcji, jesteśmy przeciwko kastracjom, jesteśmy przeciwko diabelskiemu ingerowaniu yy, w prawa natury, ok? Co ty nie wiesz, jak zwierzęta się rozmnażają?
Także Doda na temat kastracji morda w kubeł. Dzisiaj Doda w Sejmie yy, dzisiaj Doda w Sejmie całkowita klapa, całkowita porażka. A wiecie co? Yy, w Sejmie bili jej brawa. Diabeł, elita diabła, źli bili jej brawo, bo ona poszła, powiedziała, że idzie walczyć yy, dla naszego Królestwa Bożego, a jęzorem walczyła o prawo diabelskie, o kastrację. I całe Królestwo Diabła biło Dodzie brawo. Także niech pierwszy się dokształci w ogóle, po jakiej ona stronie stoi, o co ona w ogóle walczy, bo kobieto albo, albo walczysz o dobro, albo o zło, okej? Nie możesz walczyć o dobro i zło, nie. Jeżeli ty walczysz o dobro i zło, to walczysz o zło tak naprawdę. To walczysz tak naprawdę o zło, więc się określ, określ się. Czy ty walczysz o dobro? Nie można walczyć o dobro i zło. Kastracja to jest prawo diabelskie. Jesteśmy przeciwko kastracji. Ja sobie nie życzę i nie pozwalam ci, Doda, żebyś głosiła o kastracji. Ja ci nie pozwalam. Zakazuję ci. Nie życzę sobie, żebyś mówiła, że reprezentujesz dobro, że reprezentujesz Królestwo Boże, że potem cię zapraszają jako gościa, okej. Byłaś tam tylko gościem. Mogłaś się wykazać i nie pozwalam, żebyś głosiła o kastracji, okej? Ja sobie nie życzę czegoś takiego. Jeżeli mówisz, jeżeli chcesz działać z nami, jeżeli chcesz działać w Królestwie Bożym, to nie masz prawa, ja ci nie pozwalam promować Królestwa Diabła. To nie masz prawa głosić takich herezji jak kastracja. Bo ze mną współpracować nie będziesz, bo ja nie będę yy, mieć zmieszanych rąk jako dobro ze złem. To się określ. Stoisz po stronie kastracji, to określiłaś, że stoisz po stronie diabła. Yy, także morda w kubeł, określ się. Albo po stronie dobra, albo po stronie zła. Yy, dzisiaj powiedziałaś w Sejmie, że jesteś po stronie zła, bo jesteś po stronie kastracji. A to jest wielkie zło. Więc jeżeli ty masz zamiar promować dobro i zło, nie. Jeżeli promujesz dobro i zło, to promujesz zło. Ok? Czyli na temat kastracji ja ci daję szansę. Ja ci daję ostatnią szansę. Jeżeli chcesz y, razem ze mną walczyć, nie wolno ci promować zła, nie wolno ci promować czegoś tak podłego jak kastracja. Bo to jest zło z piekła. Chciałam jeszcze przy okazji pochwalić, bo tak y, sprawdziłam na szybko skarby. Już nawet nie wnikam w te poglądy, ok? Ale mowa, przy okazji mowę. Podobała mi się mowa w Sejmie, też była pani mecenas, była pani mecenas Katarzyna Topczewska. Miała piękną mowę, miała piękną mowę. Mówiła właśnie rzeczy konkretne na temat problemu schronisk, bardzo mądrze, piękna mowa. Po prostu cała mowa mi się bardzo podoba. Ona powinna dostać brawa, dostała.
Miała piękną mowę właśnie pani mecenas Katarzyna Topczewska. Nie zmarnowała tego czasu w Sejmie. Przemówiła konkret, problem. Miała piękną mowę, przepięknie przemówiła. Każde słowo cenne, każde słowo piękne. Miała przepiękną, bardzo mądrą dzisiaj w Sejmie mowę. Także brawa dla pani Katarzyny Topczewskiej. Piękna mowa, piękna mowa. Po prostu yy, wyłożyła kawa na ławę problem. Problem ze schroniskami, yy, już nawet nie mówię skarby, że językiem adwokata i to. Yy, po prostu zagięła ich, po prostu dowaliła diabłu, dowaliła tymi argumentami, tą pewnością siebie, tymi konkretami, dała, to po prostu posłuchajcie sobie jej mowy, to zobaczycie, co miałam na myśli. Yy, konkret, yy, bali się, bali się jej mowy, całe piekło się bało jej mowy. Powiedziała konkret, powiedziała po prostu takie rzeczy, że tu, tu jest na was, tu jest na was, tu jest na was, tu jest na was, tu jest na was. Yy, były inspekcje i że niby okej, tu jest chwyt na was prawny. Yy, tutaj było ten, sprawa się toczyła to i wszystko okej, zostało zlekceważone, tu jest na was kolejny mega mocny chwyt prawny. Po prostu byli i powiedziała prawdę mocno, że yy, określiła, jaka jest sytuacja tragiczna tych zwierząt, yy, że zwierzęta są zalęknione, że zwierzęta się boją kontaktu człowieka, bo są zalęknione. Po prostu przepiękną mowę. Polecam wam skarby. Yy, dzisiaj właśnie w Sejmie też była pani mecenas Katarzyna Topczewska. Miała przepiękną mowę, polecam wam tą mowę. Yy, Doda, dostałaś ode mnie ostatnie ostrzeżenie. Dostałaś ode mnie, dziewczyno, ostatnie ostrzeżenie. Jeżeli chcesz walczyć u mojego boku, to masz walczyć tylko, masz pozwolenie walczyć tylko po stronie dobra. Nie masz prawa promować y, nic z prawa diabła. Także się określ. A jeżeli uważasz, że mogę, e, trochę dobra, trochę zła, nie, nie możesz. Jeżeli promujesz dobro i zło, to odpowiedz sobie, od, odpowiedz sobie daj na pytanie, po której stronie walczysz. Jeżeli dobro i zło, to jest zło. Dobro i zło, moja droga, to jest zło. Jeżeli promujesz dobro, tu walczysz o zwierzęta, a tutaj mówisz, że ty chcesz kastracji tych zwierząt, to zapytaj się tych zwierząt, czy one chcą kastracji. A może by tak ciebie wykastrować? To ty się, dziewczyno, określ. Czy ty walczysz o dobro zwierząt? Bo jak ty możesz mówić, że ty kochasz zwierzęta, kiedy ty walczysz o kastrację? Może sobie mózg wykastruj. Dobra, w każdym bądź razie, Doda, ode mnie masz wiadomość. Chcesz walczyć u mojego boku, to możesz tylko dobro promować i tylko prawo Boże, to się określ. Jeżeli zobaczę cię jeszcze raz, jeszcze, jeżeli usłyszę jeszcze raz, że promujesz zło, już nawet nie wspomnę o złu typu kastracja i spróbujesz się wybielić, że a tu robię dobro, a to nie jest takie zło. Nie.
Nie da się tak, dziewczyno. Albo dobro, albo zło. Jeżeli ty promujesz dobro i zło, to znaczy, że promujesz tylko zło, rozumiesz? Dostałaś, Doda, dzisiaj brawa w Sejmie. Dostałaś od diabła, dostałaś od elity diabła. Zaobserwuj sobie, jak ci brawa bili. Dlaczego? Bo promowałaś prawo diabła, promowałaś kastrację. Więc ty się, Doda, określ. Chcesz u mojego boku pracować, to tylko dobro promujesz. To znaczy, że mocno stoisz przeciwko złu. Między innymi złem i złamaniem prawa Bożego jest kastracja. Czyli masz mocno mówić przeciwko kastracji, rozumiesz? Więc masz ostatnią szansę ode mnie. Jeżeli zobaczysz, że nadal y, głosisz też rzeczy typu kastracja, y, no to z mojej, z mojej drużyny, to odpadasz z mojej drużyny. To w mojej drużynie cię nie chcę, rozumiesz? E, dobra, skarbie. I jeszcze raz brawo dla pani mecenas Katarzyna Topczewska. Miała piękną mowę w Sejmie. Sprawdźcie sobie. E, musiałam to podzielić, e, żebyśmy nie mieli niedomówień.